W tym właśnie zbiorniku wodnym zatonął wóz strażacki. Niesamowite, chłopaki. No i jak wam się podoba Via strażacki? Strażak Via wygląda jak prawdziwy wóz strażacki. Chłopaki, to drzwi. Jakaś bzdura. Cześć wszystkim, z tej strony Via. Musimy przejść do tamtego zbiornika wodnego. Tak naprawdę idziemy teraz z miejsca. Tam ogólnie jest jakaś wioska, jeśli jechać dalej. I tam wybuchł pożar. Zapaliła się chata jakiejś starej babci. Przyjechali tam strażacy, żeby ugasić pożar, ale nie starczyło im wody. Dlatego, jak mi opowiedzieli miejscowi, pojechali właśnie do tego zbiornika wodnego, ale coś poszło nie tak. Nie opanowali pojazdu i zatopili tam wóz strażacki. Jak wiecie, w takie bajki nie wierzę. Tym bardziej, że opowiedzieli mi to miejscowi z tej wioski, że niby właśnie w tym zbiorniku wodnym zatonął wóz strażacki. Dlatego wziąłem magnes do poszukiwań. Zarzucimy go i sprawdzimy, czy to prawda. No i po co długo się zastanawiać? Rozkręcamy magnes i rzucamy go jak najdalej. W ogóle nie wiadomo. Wozy strażackie są różne, duże, bardzo duże, małe, stare. Krótko mówiąc, są różne wozy strażackie i nie wiadomo, który dokładnie tutaj utonął. Bo... O! Jest lekkie zaczepienie, ale jest. Krótko mówiąc, idzie. Problem w tym, że to chyba bagno. Zobaczcie, ile mam glonów na linie. Ale tam dalej idą bąbelki. To znaczy, że coś zahaczyliśmy. No dobrze. Tutaj coś jest ciężkiego albo nie wiadomo co. O, nawet widać. O, o, o. O. Pierwsze nasze dzisiejsze znalezisko. Krótko mówiąc, oczywiście chłopaki powiedzieliby, że to część od wozu strażackiego. Naprawdę czerwony, z białą linią, ale to może być dowolny kawałek metalu. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że miejscowi wieśniacy to po prostu kłamczuchy. Koguty pieją im rano, więc z nudów opowiadają różne bzdury. Więc na razie to znalezisko niczego nie dowodzi. Rzućmy dalej. Tak naprawdę już kiedyś znalazłem wóz strażacki. No nie pod wodą, tylko w rzeczywistości. Chodziliśmy tam po polach i naprawdę stał w krzakach. To dobry trop. Dokończę opowieść. W krzakach. Patrz, coś się oderwało. Chyba trafiliśmy na coś dużego. Widzieliście, ile bąbelków się tam wydobywa? W krzakach znalazłem opuszczony wóz strażacki. Możecie obejrzeć o tym filmik na moim drugim kanale Rdzawy Sojusz. Link w opisie. Wchodźcie i subskrybujcie. A oto już znalezisko. No, co tam jest?
Nic nie widać. A, jednak. To jest wideorejestrator. Takie wideorejestratory zwykle montuje się w samochodach. Tutaj jest rzep do przedniej szyby. A co jeśli to wszystko prawda i ten wideorejestrator nagrał, jak samochód, a dokładniej wóz strażacki, zatonął pod wodą? Mówiąc krótko, jeśli lubicie magnetyczne wędkowanie, zbierzmy pod tym filmem 5000 lajków. Wiem, że moi subskrybenci mogą zebrać o wiele więcej. Dajcie lajka, jeśli lubicie magnetyczne wędkowanie. A ja postaram się wysuszyć tę rzecz i zobaczymy, co ona nagrała. Rzucajmy dalej magnesem. Ja w ogóle jestem gotów uprawiać magnetyczne wędkowanie gdziekolwiek i jakkolwiek. Dlatego napiszcie, chłopaki, z jakiego miasta mnie oglądacie i dokąd mamy przyjechać, żeby połowić na magnes. Co ciekawego wam się przydarzyło? O, to był rzut trochę dalej, więc jest w porządku. Może teraz coś tam wyciągniemy. Tam na pewno coś jest. Patrz, teraz obok, a teraz... O, o, o. Czuję to, patrz, zaraz będą bąbelki. Tak, o, tam na pewno coś jest. To znaczy, że zaczepiliśmy znalezisko, więc teraz ostrożnie je tak podciągamy. Tym razem znalezisko jest ciężkie. Coś jest. Nie jest ciężkie, ale coś złapaliśmy. Sprawdzimy, czy ma to związek z wozem strażackim. O, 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 o. O, opa. Niesamowite, chłopaki. To gaśnica na 100%. Tak, co tu jest napisane? Wania strażak to frajer. Ha, ha, ha. Kurczę, zobaczcie. Jest taki przyblakły, nie bardzo zniszczony, ale już trochę zużyty. Wygląda na to, że jakaś historia ze strażakami się tu jednak wydarzyła. I zobaczcie, gaśnica jeszcze działa, patrzcie. Opa, o, w porządku. To wszystko. Naprawiłem. Krótko mówiąc, naprawdę coś związanego z pożarami tutaj się wydarzyło. Szukajmy dalej. No a co ma do tego Wania i dlaczego on jest frajerem, tego nie zrozumiałem. Chciałbym się tego dowiedzieć. Gaśnica naprawdę działa, jest prawdziwa. Niesamowite. Nie wierzyłem tym chłopakom. Uważałem ich za bajkopisarzy. Wóz strażacki, dom u babci spłonął. Dziwna historia, ale teraz chcę wiedzieć, kim jest ten Wania strażak. Przy okazji, która forma jest poprawna, strażak czy pożarnik? Napiszcie w komentarzach, jak jest poprawnie. Tam miałem zaczep, teraz będę tam rzucał. I znowu tam jest. Tak! Patrz teraz, bąbelki, bąbelki, bąbelki. Tak, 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 tak. To znaczy, że coś zahaczyliśmy. Dobra, ostrożnie. Czuję, że coś jest na magnesie. Patrz, lina się napięła. Tak, tak. O, tam jest dużo bąbelków. Zaraz ją... Chyba naprawdę uderzyłem w samochód.
Strażacki. A, zerwało się. Cholera, myślałem, że teraz popłyniemy po linie i znajdziemy wóz strażacki pod wodą. Już widać znalezisko. O, zerwało się. Poczekaj, co to jest? To co, jakiś wąż? Chłopaki, niesamowite, to jest wąż strażacki. O, jaki on okrągły, duży. A, jest związany liną. Niesamowite. O kurcze. Patrz, to już nasze drugie znalezisko związane z wozem strażackim. A kto wie, jaki jest pomarańczowy i czerwony. Wie ktoś, którą stroną podłączyć? Ktoś zna się na technologiach strażackich? Napiszcie proszę w komentarzach. No i mamy tu jakiś mały gaśnicę, ale też pełnowymiarowy wąż strażacki. Czyli w zasadzie może tam pod wodą jest nawet jakiś wóz strażacki. Może zjeżdżała tutaj albo jechała z pełną prędkością i od zderzenia z wodą to wszystko się rozpadło. To na pewno było w kabinie. To było gdzieś obok przymocowane. Ta rzecz też pewnie nie była mocno przymocowana. A ten element, w to już mogę zacząć wierzyć. To po prostu część skrzydła, albo jeszcze czegoś z wozu strażackiego. I wszystko tak odleciało na bok od silnego uderzenia z wodą. Weszli tam z dużą prędkością, nie przewidzieli tego. Może tak, więc rzucajmy dalej. Krótko mówiąc, miejsce już znam, chociaż wydaje mi się, że cała ta drobnica mogła tam dopłynąć. Możliwe, że sam samochód ciężarowy jest gdzieś tutaj albo nawet jeszcze bliżej. Nie wiem tego na pewno. Po prostu znalazłem ustronne miejsce, wrzucam tam magnes i coś wyciągam. O, znów coś się zaczepiło. Coś małego i lekkiego, choć bąbelki są całkiem duże. To znaczy, że na pewno coś znaleźliśmy, ale tym razem znalezisko jest lekkie, jakieś niejasne. Już, już, już. Najważniejsze, by nie spadła przy brzegu, jak zwykle. O, no teraz idzie dobrze, solidnie. Tak, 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 ostrożnie. O, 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 coś tam jest, coś jest. Nie wiadomo. Mówiłem, że znalezisko jest lekkie. Spadło. Mówię. Wszyscy moi długoletni, prawdziwi widzowie wiedzą, że znaleziska zawsze trafiają się przy brzegu. A tak przy okazji, napiszcie, kto naprawdę ogląda mnie od jakiego czasu. Napiszcie w komentarzach. I kto jest moim starym widzem. Bardzo mi miło to wiedzieć. No dobrze, operacja nie poślizgnąć się w bagnie. Co za bzdura. O, poczekaj, to przecież hełm. To hełm strażaka. Niesamowite. O kurcze, taki czerwony. No, chyba też wypadł z wnętrza samochodu albo coś takiego. No dobra, czapkę na bok na wieszak. A to... O, fuj, jak to śmierdzi bagnem. No i co? Jak wam się podoba Via Strażak, co? Via Strażak. Dobrze?
Bajeczny idiota. Dlaczego w ogóle wypuścili go ze szpitala?
Nie jestem jak Wania ani frajerem. Wszystko się skończyło. Ci strażacy są przeciętni, słabo przygotowani i niejasne, o co im chodzi. W tym hełmie strasznie śmierdzi. O, widzieliście to? To jest coś. Można chyba jeździć motocyklem w tym hełmie, jest dość wygodny. Motocykl strażacki. To jest temat. To ja wymyśliłem, żeby szybciej dojeżdżać na wezwania. Zobaczcie, taki motocykl, na nim siedzi strażak, a z tyłu ma 21-litrowy zbiornik z wężem. On przyjeżdża i szybko gasi pożar. Dobry pomysł? Tak to wygląda. Dobra, trochę mnie poniosło, chłopaki. Chodźmy jeszcze raz rzucić magnes. Im bardziej idę w lewo, tym mniej znalezisk. Jak mówiłem, po prawej może być coś dużego, a im bardziej na lewo, tym mniej. Pierwsze znalezisko wyciągnąłem ze środka. Rzućmy teraz bardziej w lewo, właśnie tam. A może tam znowu coś jest? Drugi hełm? Przecież pewnie nie był sam. O, coś jest, coś się zaczepiło. Widać bąbelki. Dobrze. To znaczy, że znalezisko jest na magnesie. Jest, czuję ciężar. Nie jest bardzo ciężkie. Nawet coś widać. No, ale jak bulgocze, nieźle. Znowu coś... O, chłopaki, wiem, co to jest. Widziałem taką ostatnio. To mundur. Mundur strażaka. O, niesamowite, tak. Straż pożarna. Chłopaki, mówiłem wam, że niedawno znalazłem buchankę i tam było dużo takich mundurów. Niesamowite, wygląda identycznie, tylko hełm jest inny. Ten czerwony, nowoczesny i fajny. To jest super. Taka sama, jeden do jednego. Nieprzemakalna, nie pali się. Świetny mundur, ale latem jest w niej bardzo gorąco. Więc ogromny szacunek dla naszych chłopaków, którzy nie boją się upału, którzy gaszą pożary. Już znam się na mundurze i się nim nacieszyłem. Widzieliście? To jest zwykły guzik, zapięcie. Tutaj może być jeszcze ocieplenie zimowe. Czyli ta podszewka tutaj. Podszewka tutaj się przypina. I zimą ten mundur też jest funkcjonalny. I też chroni przed przegrzaniem, żeby się nie spalić. Ale to, że na dnie jest coś ciekawego i związanego z wozem strażackim, to pewna informacja. Spójrzcie sami. Wszystkie znaleziska tylko o tym nam mówią. Jak samochód się tam znalazł i co się z nim stało, zobaczymy na końcu filmu, gdy podłączymy wideorejestrator. Dlatego jeśli wciąż oglądacie, koniecznie dobijmy do 5000 lajków, żeby wszystko było u nas w porządku. Żeby było uczciwie. Ja dla was robię content, wy dajecie mi lajki i wszyscy są szczęśliwi. Fajnie, prawda? Wszystko jest fajnie, ale nie daje mi spokoju myśl, jak ten samochód się tam znalazł. I swoją drogą, moja teoria okazała się słuszna. Bardziej na lewo jest mniej znalezisk. Może sam ciężarówka, on tam jest. Rzucimy tam następnym razem, bo teraz się za coś zaczepiłem. Za coś ciężkiego.
Za coś naprawdę ciężkiego. O, bąbelki, tak, tak, tak. Znalezisko idzie. Teraz ostrożnie je wyciągniemy. To niekoniecznie musi być ciężarówka, to może być też pożarnicza buchanka, są też małe samochody straży pożarnej. Ogólnie jest dużo pojazdów zapewniających bezpieczeństwo pożarowe. Motocykla strażackiego jeszcze nie widziałem. Wymyśliłem go dziś. Znalezisko jest ciężkie, ale już widoczne. O, czy to jest strażacki motocykl? Nie, zaczekaj. Co to jest? Patrzcie, ona jest czerwona. To też może mieć związek ze strażackim pojazdem, bo nasze poprzednie znaleziska też były jakieś czerwonawe. Ale to wygląda jak jakiś mechanizm. Nawet powiedziałbym, że to jakiś silnik. A, tak. Patrz, widzisz? Tutaj jest otwór. To jest hydropompa. Ona chyba jakoś tak się montuje. Albo obok wody, albo bezpośrednio zanurza się w wodzie. Tutaj się podłącza. O, dokładnie, pasuje idealnie. Ta rurka właśnie tutaj się podłącza i z tego końca leci woda. Najprawdopodobniej to jest benzynowa pompa strażacka albo coś podobnego i strażacy pewnie ją nosili ze sobą, żeby przepompować wodę, zassać ją do samochodu albo gdzieś indziej. Ale coś poszło nie tak. Co dokładnie? Jeszcze się dowiemy. Sam fakt, że znalezisko jest fajne, prawda? Tutaj są jakieś regulacje, rzeczy. W każdym razie, jeśli wiecie, jak to dokładnie działa i co to za rzecz, jakaś sześcio coś tam, napiszcie o tym w komentarzach. Bardzo interesujące. Takiego sprzętu strażackiego wcześniej nie widziałem. No dobrze, jak obiecałem, tutaj są drobne znaleziska, tutaj nie wiadomo co. I więc myślimy, że ciężarówka albo samochód sam z siebie poleciał właśnie tutaj, w najbardziej bagniste miejsce. Dlatego wrzucamy magnes właśnie tam. Trochę bardziej na prawo. O, dokładnie tam, gdzie chciałem, tam trafiłem. Tak, pusto. Zupełnie pusto. A teraz... Patrz, pojawiły się porządne bąble. Tak, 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 coś zahaczyłem, ciężkie. Nie działa. To naprawdę samochód, chyba wóz strażacki. Coś wyrwałem lub magnes się oderwał. Nie. Coś tam jest i wciąż jest ciężkie. Nie tak ciężkie jak wcześniej, ale na pewno coś tam jest. Zobacz, ile bąbelków wychodzi. To znaczy, że znalezisko jest na pewno duże i ciężkie. Tam, tam, tam. Idzie. Naprawdę ciężkie, coś dużego. Zerwało się, wszystko zrywa się przy brzegu. Ale tam było coś dużego, jestem pewien. No dobrze, ono chyba jest gdzieś tutaj. Właśnie tu. No dobrze, ta ciężka rzecz. To kłoda nam po prostu przeszkadza. Trzeba ją odsunąć na bok.
I spróbujemy teraz. O, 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 spokojnie. No i co to jest? Niesamowite, chłopaki. To jest półosie. Tu są frezy, tu mocowanie. To jest półosie jakiejś ciężarówki. To część wozu strażackiego. Bardzo ciężka, czyli sprzęt ciężarowy. Pod wodą znajduje się strażacka ciężarówka. Tak jak mówiłem, wszystko się zgadza. Wygląda na to, że chłopaki ze wsi mówili prawdę i moja teoria naprawdę jest prawdziwa. Już wszystko zardzewiało. Tutaj poluzowały się śruby. Tutaj powinny być śruby. Poluzowały się i przez to, że się poluzowały, koło zaczęło się obracać i dlatego być może ciężarówka nie mogła zahamować. Nie mogła zahamować. I teraz po prostu tak się zaczepiłem. I w ten sposób wyciągnąłem tę półoś z mostu. To może być powód, dla którego ciężarówka była pod wodą. Nieprzyjemna sytuacja. Trzeba jednak regularnie serwisować sprzęt, szczególnie specjalistyczny. Rzućmy tam znowu magnes i zobaczmy. Wóz strażacki pod wodą. Może w całości, może nietknięty. Chociaż jak w całości? Sądząc po tym, że to wszystko już od niego odpłynęło na bok, uderzenie było porządne. I ten wóz na pewno nie mógł pozostać w całości. Idzie. O, jest zaczep. Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tam idą bąbelki. Zaczepiłem, zaczepiłem. Trzymam ciężarówkę, naprawdę czuję. To na pewno wóz strażacki. W ogóle nie idzie. Patrz, auto. To na pewno auto. Takie ciężkie, takie duże. Na 100% porusza się samochód. Kurczę, zerwało się. Albo znowu coś się oderwało? Nie, coś jest na magnesie, chłopaki. Na pewno coś jest na magnesie. Zaraz spróbujemy to wyciągnąć. Najważniejsze, żeby nie zerwała się pod wodą. Tak? Patrzcie, ile bąbelków. Coś dużego się wyciąga, zdecydowanie. Najważniejsze, byśmy nie zgubili tego znaleziska. O, tam jest. Idzie. Już gdzieś blisko. O, niesamowite, chłopaki. Coś czerwonego. Jakaś duża część jest czerwona. Może maska? A, to drzwi. Chłopaki, to drzwi. Kurczę. Niesamowite. Naprawdę, chłopaki, to drzwi od wozu strażackiego. Kto wie, jaki to model, niech napisze w komentarzach. Ciężarówka prawdopodobnie jest tam pod wodą. To ja chyba magnesem tak oderwałem te drzwi. Ale są ciężkie. O rany, masakra. No zobaczcie, byliśmy blisko. Trzeba było chyba od razu rzucać w tamtą stronę, bo pierwsze znalezisko już mieliśmy. I tu część karoserii, i tu część karoserii. Mamy już wystarczająco dużo dowodów na to, że rzeczywiście tutaj pod wodą, tam w tej części tego bagna, zatonął wóz strażacki. No to spróbujmy się teraz dowiedzieć, jak dokładnie to się stało. Zobaczmy nagrania z tego wideorejestratora. No dobrze, chyba połączyłem się już z tym wideorejestratorem. Nie wiem tylko, czy zdążył wyschnąć i czy coś się na nim zachowało. Sprawdźmy.
O tak! Był dźwięk. Zaraz zobaczymy. O, wszystkie pliki są na miejscu. No to odtwórzmy ten. Patrzcie, chyba nagrywa wóz strażacki od środka. Myślałem, że rejestratory zwykle są skierowane na zewnątrz, ale może to jedna z wewnętrznych kamer.
Wlałeś wodę do zbiorników?
Zapomniałem. Wczoraj postanowiliśmy się zabawić z chłopakami, więc coś zapomniałem.
Zapomniałeś nalać wody do zbiorników?
No weź, nie przejmuj się, zaraz tu niedaleko zjedziemy, jest zbiornik przeciwpożarowy, szybko nabierzemy.
Ktoś z nich zapomniał zatankować samochód wodą.
Cholera, pedał hamulca się zaciął.
Co znaczy się zaciął? Naciśnij mocniej.
Naciskam z całych sił.
Lecimy do wody.
Samochód nie hamuje, samochód nie hamuje.
Cholera, dobra, szybko wysiadamy.
Drzwi się zacięły, wyciągnij mnie!
Dobrze, że zdążyli wybiec, ale wygląda na to, że samochód poszedł pod wodę. Niesamowite. Wygląda na to, że wszystko się zgadza. W wozie strażackim zawiodły hamulce z powodu złej konserwacji. I on po prostu najprawdopodobniej właśnie tą ścieżką zjechał tyłem tam i poszedł na dno, ponieważ to jest bagno. To znaczy, wychodzi na to, że tam teraz znajduje się cały wóz strażacki. To części, które chyba nie były przymocowane do nadwozia, odpłynęły z prądem przez bagno, raz na środek, raz w lewo. Właśnie stamtąd je wyciągaliśmy. Wszystko się zgadza, chłopaki. Wygląda na to, że chłopaki z tamtej wioski mnie nie okłamali. Wszystko to prawda. Chłopaki, piszcie w komentarzach, gdzie jeszcze mamy się wybrać i co jeszcze znaleźć pod wodą podczas magnetycznego wędkowania. Subskrybujcie kanał i zostawcie lajka, jeśli film wam się podobał. A z wami byłem ja, Via. Mam nadzieję, że bawiliście się razem ze mną. A teraz kliknijcie w ten filmik. Koniecznie go obejrzyjcie. Jest świetny i zabawny. Klikajcie w niego teraz, chłopaki. Klikajcie, klikajcie, klikajcie i zdziwcie się. Może tam jest kontynuacja albo nowe magnetyczne wędkarstwo. Na pewno spodoba wam się ten film. Klikajcie w niego teraz. A my zobaczymy się już wkrótce. Pa, pa, pa.